Znowu kibluję w następnej klasie, nie? Ale jeszcze jest szansa, że zostanę tym prograczem. Tylko muszę odblokować jeszcze tego zadymiarza, właśnie tego, co nie mam. Wbić pucharki i na pewno będę prograczem. Już walić tę szkołę, śmierdzi tam. Ej, mordeczko, chodź mi pomóż. Telefon mi wpadł za kratki tutaj. Nie sięgnę go, nie ma szans. Mój iPhone, ja chcę w Brawl Stars grać. Mordo, co ty nie nagrywaj tutaj. Ja naprawdę potrzebuję pomocy, halo. Ręka mi się nie mieści, masz chudszą rękę, to może włóż jakoś tutaj, albo jakimś, jakimś patykiem, albo nie no, Brawl Stars, <laughs> moje Brawl Stars, proszę. Puśćcie mnie, ja chcę odzyskać Brawl Stars.
Uwaga, uwaga, wygraj sobie Megaboxa, mordo. Wystarczy, że zostawisz suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, w komentarzu napiszesz swój ulubiony przedmiot w szkole, a wyniki w kolejnym filmie.
E.
Jeju, kiedy ta pinda w końcu przestanie gadać, Jezu, już zakończenie roku, daliby spokój.
Nie wiem, już mam, już mam, no, przecież już to już, już, już jest koniec roku przecież, no.
Lepiej, lepiej sobie w Brawl Starsa pyknąć, a nie tam jeszcze.
O, tak jest, ja sobie właśnie pykam teraz tutaj na luzaczku.
No, tu do, dobry zasięg bez lagu.
Co tam? No, zasięg jest kozak.
Odłożyć proszę te telefony nagane, chcecie
Już, już, już,
Już, już, już,
dostać?
już chowamy, nie ma problemu, tak?
tak, tak, tak.
Nie, nie chcemy naganego, przepraszamy, przepraszamy.
Mhm, mhm, tak, przepraszamy, przepraszamy, przepraszamy.
Ukłoń się, ukłoń się, przepraszam, przepraszam. <laughs> No siema!
Siema.
A co ty się tak stresujesz?
No, no bo chcę mieć pasek na świadectwie.
<laughs>
I, i, i nie, brakuje mi chyba tam kilka dziesiątek, żeby właśnie go mieć, ale nie wiem, czy to się, czy to się uda.
Ale słuchaj, ale słuchaj, jak nie będziesz miał paska na świadectwie, to na pewno będziesz miał na tyłku.
Jestem, ja... No. Na tyłku nie chcę, na, <laughs> na tyłku, ale w sumie chociaż...
<laughs> Ale co to za różnica?
No w sumie, w sumie co to za różnica, nie wiem, nie wiem. To jest stresujące, stresujące.
Chill, pograj sobie w Brawl Stars lepiej, trzymaj.
Brawl Stars?
No dawaj.
O! Siema mordo, co tam?
Siemanko.
Co tam za kwiatki masz ładne jakieś?
A słuchaj, z samego rana zbierałem polne kwiaty.
Ale to śmierdzi, to jest jakiś...
A wiesz dlaczego?
To jest barszcz Sosnowskiego, mordo!
A wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Pamiętasz tą starą matematyczkę, która mi, która...
No Jezu, ona była taka... O Jezu, o Jezu, no.
Ale czekaj, ale czekaj, daj mi powiedzieć, bo ty już się wkręcasz.
No.
Która mi, pamiętasz jak mi obniżyła zachowanie za to, że gram na lekcji Brawl Starsa?
No, mordo, pamiętam.
No.
Nawalałeś wtedy chyba dwadzieścia tysięcy pucharków wbijałeś, no.
A słuchaj, a słuchaj, a słuchaj, wiesz co?
<laughs> No co, no co?
Wiesz co jest najlepsze w tym wszystkim? Że ona na polne kwiaty ma alergię, ja jej to dam na zakończenie roku.
Co? Co? Przecież ona będzie miała wszędzie te bąble swoje, co? Jaki ty jesteś szalony, chłopie.
I Q dwieście, I Q dwieście!
I Q dwieście.
Moja mama mi obiecała, że za czerwony pasek, patrz, mam tutaj czerwony pasek, patrz, mam tutaj czerwony, że kupi mi, wiesz co?
Ja nie mam. No.
trzysta gemów!
Ile?
trzysta gemów normalnie!
Kurde, no ale mi mama nie kupi, bo... No starałem się przecież, no. Chciałem się trochę uczyłem, trochę grałem w te Brawl Stars, ale...
Ale dzban!
Dobra. <laughs> Dorysujemy paseczek. Może wtedy mama się na pewno nie skapnie, no przecież rysuję dobrze. No, trochę krzywo, ale jest dobrze. Może teraz mi kupi gemy.
Woda, ciastka, kawa, herbata, tanio sprzedam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana.
Dzień dobry, widzę, że pan sprzedaje ciastka, kawę, herbatę.
Dzień dobry. Tak, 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 sprzedaję.
A, a czy, czy są subskrypcje może do kupienia?
Subskrypcję oczywiście, oczywiście, ale to widzowie muszą zostawić subskrypcję tutaj z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę.
O ja! Suby, suby, suby!
I wpadajcie także na Instagrama Admiros Ity oraz Przemo P B G. A ja już dla was robię pyszną subskrypcję.
Brawl Stars, wakacje, ho, ho! Można grać ile się chce! Tak, tak, wakacje, wakacje! Nie! Nie, nie, to się nie dzieje naprawdę. Nie. Proszę. Proszę. No nie, ekranik. Wszystko rozwalone. Nic nie działa, nie. Może tata kupi mi nowy telefon. Tak, tata, tata, <laughs> tata, telefon. Tato, tato, telefon mi się zepsuł. Telefon mi się zepsuł, tato, kup mi nowy, patrz, bo mi wypadł, upadł mi telefon i się zepsuł i teraz nie mogę grać w Brawl Starsy, proszę, weź mi go nowy, proszę, proszę.
Co ci się stało? No jak, no ale czekaj, no jak niezdarą jesteś, no to ci się zepsuł, no co ty myślisz?
Ale tato, ty też jesteś niezdarą, samochód przecież rozbiłeś wczoraj, mama krzyczała strasznie, a ty, i, kup mi telefon, proszę.
Co ty myślisz, że na pieniądzach śpię? Dopiero telefon mogę ci kupić, jak przyniesiesz mi następne świadectwo z czerwonym paskiem.
Dobra, zadzwonię do mamy, muszę jej coś powiedzieć. Halo, mamo? Słuchaj, ej, wiesz co, śniło mi się, mamo, że zdałem do następnej klasy. Ale, ale jak to nie zdałem? Przecież mi się śniło, że grałem w Brawl Stars, dzięki temu zyskałem super oceny, bo się dzięki tej grze uczyłem i, i to mi rozwijało umysł i, i, i wiesz, i zdałem następnej klasy. Ale, ale jak to jedynki same? Przecież, ale przecież tak miało, było we śnie, więc ja, ja, ja we śnie myślałem, że to się zdarzy. Nie? To nie zdałem?